Dobry wieczór. Wzrastam. Rosnę, wzrastam. Wiem, że jest mi ciężko. Zdaję sobie sprawę z mojej sytuacji. Ale to wcale nie oznacza, że życie przekreśliło szczęście dla mnie. Dojrzałem. Nie jestem już taką osobą, że ciągle stoję na baczność, ciągle się pilnuję i ciągle z każdej strony obserwuję siebie. Co powiem, co zrobię, jak jestem ubrany. Piosenka Maanamu, fragment Ta noc do innych jest niepodobna i fragment Na każdy głupi gest gotową. Kiedyś tyle miałam w głowie. Nie jestem już tą osobą. Nie jestem już gotowy na ten każdy gest, który zostanie we mnie wycelowany. Sarkazm? Nie dotyczy mnie to. Ironia? Wymierzona we mnie? Omija mnie to. Mam tarczę. Nie chcę tego. Nawet nie muszę już chcieć. Po prostu mnie to omija. Dlaczego? Jestem mądrzejszy. Jestem lepszym człowiekiem. Już nie jestem taki nadęty. Nie jestem już taki wypchany dumą. Nie jestem już taki napakowany kompleksami, że jedno krzywe, cudze spojrzenie wywołuje we mnie atak paniki. Urodziłem się na nowo i mój smutek przekształciłem w potrzebę zabawy. Robię wszystko, co mogę, żeby się cieszyć z życia. Przemieniam swoją <laughs> rzeczywistość. Zamieniłem czarne na białe. Zamieniłem łzy na uśmiech. Nie cierpię już.
Nie jestem tą samą osobą. Nigdy więcej. Jestem spokojny. <laughs> Nie muszę uciekać. No, drodzy Państwo, dotrwam do końca. Talia gruba. Ale ktoś tu u Państwa przechodzi transformację. Po prostu taką przemianę, tak do siebie dotarł. Nie uciekam już. Nie uciekam przed tym, przed czym nie mogę uciec tak naprawdę. To, co nieuniknione, liczę się z tym. Ale silna wizja, powiem Państwu. Moja samotność. Oj, dali mi Państwo wezwanie. Moja samotność i te moje samotne noce są spokojne. Wreszcie jest cisza. Wreszcie spokój. Wreszcie normalnie śpię. Wreszcie patrzę w gwiazdy i w niebo i kontempluję. Ale jestem spokojny. Wszystko jest w porządku. Jestem zdrowy, jestem zdrowy. Jestem zdrowy i oddycham. Nie walczę. Jestem w porządku, jestem uporządkowany. Jestem zdrowy emocjonalnie. Nie stoję na baczność. Już nie. Nie czuję się zdradzony i nie zdradzam. Nie ma tego. Nie ma w moim życiu zdrady. Nie muszę się schylać sam nad sobą w geście litości. Wypominać życiu, jakim dla mnie jesteś. Nie muszę tego już robić, <laughs> ponieważ widzę wszystko. Wzrastam i rozwijam się. I teraz idę ku swojemu szczęściu i dbam o to, żeby tak się czuć. Rozwijam się życiowo. Mój strach już nie istnieje, ale ja, nawet jeżeli gdzieś się pojawi, tak naprawdę ja już się go nie boję. Patrzę mu w oczy. Patrzę strachowi w oczy. Mówię do niego: chcesz? No to chodź. Nie zdąży podejść, bo tak się zmieniam, mam tak energię przekształconą, że ten strach im bliżej mnie, tym coraz bardziej się rozpuszcza.
Nie boję się życia, nie boję się śmierci i nie boję się bycia samotnym. Nie boję się agresji. Tak naprawdę czemu służę? Służę samemu sobie, żeby zapobiegać temu, co mogłoby mnie zaszkodzić. Co mogłoby mi zaszkodzić, a jednocześnie znowu wiem, że i tak to się rozpuści. Więc tak naprawdę ja, cichy z pokorą, cichy, pokorny z wiedzą na temat siebie samego, siedzę spokojnie w fotelu. Dziękuję.